Siemanko widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak możecie sobie, myślę, dosyć niezłe coinsy zarobić podczas urodzin FUT, podczas drugiej drużyny, podczas Man of the Match również. Jak sami widzicie, tutaj za 2 dni i za 3 godziny kończą się karty Man of the Match, mogą wjechać kolejne i zapewne wjadą, także powiem wam, jak możecie sobie na tym oczywiście zarobić. No i pogadamy sobie o moich inwestycjach, o tych, co ja tam jeszcze mam i jak się tam karty zachowują. Także jeżeli wam się materiał spodoba, oczywiście zachęcam do zostawienia łapy do góry, zachęcam do zostawienia subskrybera. No jeżeli ktoś chce dołączyć do naszej tajnej handlowej grupy, no to zapraszam serdecznie na Patronite, link się znajduje w opisie. Podobno zwraca się dosyć nieźle, także to tyle z ogłoszeń parafialnych na ten moment. No a my przechodzimy do materiału. No i na samym początku moja lista wygranych 6 kart. Polistowałem sobie trochę wysokie overale, nadal wchodzą, nadal da się naprawdę po taniości wygrać. Sami widzicie, Fernando 1100, Gulasz za 5,5, Ruben Dias za 15 siadł, no Sommer za 3,5, także overale naprawdę da się bardzo fajnie wygrywać. No i w ostatnim materiale te overale polecałem. No i w tym momencie wam pokażę tutaj, że te overale no za bardzo w tym momencie nie odbiły. Nie mogę tylko mojego screena znaleźć. Jest, proszę bardzo, mamy tutaj ekranik, odświeżymy sobie jeszcze. No i sami tutaj widzicie, że te overale no troszeczkę niby więcej kosztują niż ostatnio, niż je polecałem, ale jednak no 8 piątki dało się sprzedać po 11,5, po 12 tysięcy, jak wyszła ikona Prime, jak wyszła podmianka ikony Prime tak naprawdę. No 8 szóstki też tam 1000, półtorej wyżej, 8 siódemki też 1000, półtora wyżej. No i wyszła ta ikona Prime na mid, player pick, czyli mamy ikonę mid lub Prime do wyboru i jest to powtarzalne z tym, że możemy to zrobić raz na kilka dni. W tym momencie wam to pokażę, gdzieś to powinno być. Tutaj to chyba tego na Futbinie nie będzie, więc wejdę wam to pokażę w grze, proszę bardzo. Nawet sobie dodałem to SBC do ulubionych, ikona pośrednia do wyboru, powtarzalne i za 2 dni można sobie zrobić kolejną, czyli nie jest to powtarzalne jakby w nieskończoność, tylko co określoną ilość dni można sobie zrobić taki SBC. No i jeżeli chcecie, żebym zrobił tą ikonę i trafił jakiś kolejny syf, to zostawcie jakąś łapę w górę, to na pewno zrobię. Nie będę jakiegoś limitu ustawiał, bo po co, po prostu jak będzie dużo łapek proporcjonalnie do wyświetleń, to no to oczywiście zrobię, ale wracając do handlu, no to te overale za bardzo nie odbiły, jeżeli ktoś ma, no to co z nimi robić? Ja sobie grzecznie te overale trzymam, no i wystawiam po zawyżonej. Wczoraj wystawiłem chyba 20 kilka kart, sprzedały mi się 4 i usunąłem je z listy, gdyż no potrzebowałem miejsca, zresztą sami zobaczcie, co tutaj mam. No i po kolejnym wystawieniu jakichś tam 20 kart zeszły mi dwie, Gnabry za 13 i Bonucci za 15, także po zawyżonej opłaca się te karty wystawiać, serdecznie polecam, bo schodzą. No ale mam jeszcze bardzo dużo Lafontów, który no w moich przewidywaniach miał odbić do 35 tysięcy, no na to liczyłem, ale chyba trochę się przeliczyłem, nie? Już to nie jest tak jak na poprzednim etapie gry, że te karty Lafonta aż tak mocarnie odbijają.
No ale i tak nie jest źle, widzowie, nie? I tak nie jest źle, bo po pierwsze to parę kart po zawyżonej się sprzedało, po drugie sami widzicie, po ile mam, 22, 23, 24, dużo kart po 21 i po 25 też są. No a w tym momencie ten Lafont kosztuje 30 tysięcy, już tylko na Futbina zejdziemy, bo w grze będą wyskakiwały pierwsze informy. Proszę bardzo, Lafont, cyk, 8-6. Tak jak mówiłem, na Xboxie 30, na PC też 30, no a na PlayStation koło 22, ale jego też po zawyżonej wystawiam, jeżeli mi się nie będzie po prostu sprzedawał, no to zmienię cenę, nie? Może EA po prostu coś dzisiaj doda, coś ciekawego, co troszeczkę informy wybije, co wybije troszeczkę te overale, no ale tego oczywiście nie wiemy, no i zobaczymy, bo nie ma żadnych przecieków dzisiaj, widzowie. Poszperałem trochę i nic ciekawego nie znalazłem, coraz mniej tego jest, także no trzeba sobie jakoś radzić, no i trzeba sobie też radzić z inwestowaniem. W co warto zainwestować w tym momencie, widzowie? No według mnie to warto oczywiście skupić się na pierwszej drużynie urodzinowej, która znika z paczek jutro. Z ciekawych kart na pewno ten Ruben Vezo, którego już na Patronie zdążyłem polecić. Tutaj wam gdzieś wrzucę screenka. W tym momencie już po 28, 29 na PC, nawet pod 35 podchodzi. Na wykresie godzinowym można bardzo fajnie to zobaczyć, jak sobie chłopak odbijał. Także ten Ruben Vezo naprawdę bardzo ciekawa karta, obrońca z 5 gwiazdkami. No na pewno nie jednego konesera sztuczek zainteresuje. No ale też ciekawe są te karty typu Torreira, typu Doku, typu, gdzie on był jeszcze, typu Kamada i typu Bebu. Ten Bebu też naprawdę bardzo ciekawie według mnie wygląda, gdyż no są one grywalne, no i stoją w cenie foderu, nie? Więc jeżeli zgarniemy sobie kartę taką specjalną w cenie foderu, który w tym momencie jest naprawdę nisko, no to ryzyko jest tak naprawdę zerowe. No i z tego miejsca po prostu polecam zainwestować sobie w te właśnie karty urodzinowe. Ale widzowie, to nie jest jedyna opcja na zarobek i oczywiście nie ostatnia, bo pamiętacie może, jak w poprzednim materiale mówiłem, ten kto oglądał to powinien pamiętać, że player picki będą wychodziły, no i że na player pickach da się po prostu fajnie zarobić z małym budżetem, podwoić go nawet, więc w tym momencie pokażę player pick 1 z 3, kończy się za 1 dzień i 3 godziny. No i zanim ten player pick wyszedł, no to karty zwykłe złote, czyli tak zwane non-rary, kosztowały po 350, po 400 monet. Dało się je kupić za, już tutaj sobie przygotowałem, tylko ligę mi się zaznaczyło, nieważne. Dało się je kupić za 300 coinsów normalnie na licytacji. No a w tym momencie najtańsze non-rary stoją 6 stówek i też sami widzicie, że są z takiej ligi, no, że tak powiem, losowej, nie? No i wszyscy na pozycji napastnika praktycznie z tego względu, że ta pozycja w SBC jest zablokowana, już wam to pokażę, o co mi tutaj chodzi. No i w międzyczasie powiem, co możecie zrobić. Jak się to SBC skończy, no to normalnie wchodzicie na rynek Jeżeli macie mały budżet albo chcecie się zakopać w kilkanaście czy tam kilka tysięcy non-rarów, no to zgarniacie sobie je po 350 monet, po 300, po 400 czasem też z lepszej ligi, lepszej pozycji. A tutaj macie to, o czym mówiłem, że pozycje napastnika są zablokowane, no i dlatego najwięcej wyskakuje non-rarów jakby po najniższej cenie, nie? No ale wracając do tego, co mówiłem, to warto będzie w non-rarki sobie zainwestować, jeżeli macie mały budżet, no bo razy dwa bardzo łatwo jest to zrobić. No jeżeli ja mam tutaj 100 tysięcy luźne na koncie, no to kupiłbym sobie tych non-rarów tam za 2 dni przypuśćmy za 100 tysięcy i miałbym 200, nie? Także naprawdę bardzo serdecznie polecam na mały budżet coś takiego sobie sprawić. No ale widzowie, jest jeszcze jedna opcja zarobku na kartach, które wychodzą z paczek. No i co tutaj mam na myśli? Ano taki przykładzik wam dam z Patrona, do którego jeszcze raz zapraszam, link macie w opisie. 25 ziko miesięcznie, a wydaje mi się, że tutaj zwrot jest dość spory. No ale koniec już tej reklamy, tylko o co mi chodzi. No każdy tutaj przyszedł zobaczyć, o co tutaj chodzi, jak zarobić. Macie tutaj takiego Andre Silva. Wejdźmy sobie w Andre Silva, który ma w tym momencie kartę Man of the Match. Proszę bardzo, Andre Silva. No i zobaczcie, że najtańszy 8-4 Andre Silva na Xboxie kosztuje 8000, nawet więcej, 9000 monet. Czy on schodzi? No oczywiście, że schodzi, tylko musielibyśmy go tam podciąć o te 300-400 coinsów, na pewno by nam się sprzedał. Dlaczego on tyle kosztuje? No bo nie ma go w paczkach, bo jest jego karta w paczkach Man of the Match. Proszę bardzo, to nawet jest na tym ekranie właśnie startowym futa, jeżeli sobie prawą gałką przejedziemy. Specjalna karta, zawodnik meczu Andre Silva 87 jest. No a skoro nie ma gościa w paczkach, no to sobie podrożą. Ile podrożą? Tyle, ile widzieliście, za ile ja tutaj wrzucałem, żeby go kupować i za ile wrzucałem, żeby go sprzedawać, macie na screenie w tym momencie. No jest trochę droższy, a nawet nie trochę, tylko no dość droższy, bo jak było 7000, poleciłem sprzedać na pewniaka, żeby tam parę tysięcy sobie przytulić, w tym momencie jest jeszcze droższy, no ale ważne, że na tym końcu zostały zarobione. No i chodzi mi tutaj o to, że warto śledzić po prostu przecieki, czyli jeżeli wycieknie jakaś karta albo macie przypuszczenia, że jakaś karta może się pojawić, czy to właśnie w zawodnikach meczu, jako zawodnik meczu, czy to w drugiej drużynie urodzinowej, czy już w ogóle tam w jakiejś innej tam specjalnej drużynie, no to zgarniecie sobie jego zwykłą wersję, no i czekacie, aż ona podrożeje z tego względu, że nie ma jej w paczkach. Oczywiście tutaj pokażę wam to na przykładach, czyli mamy też Di Lorenzo, który znalazł się w drużynie urodzinowej. Zobaczcie, że normalnie tam chodził półtorej, dwa koła, w tym momencie jest po piątkę, szóstkę. Dalej mamy takiego Alana zwykłego, który też jest w drużynie urodzinowej, no i też chodził sobie tam po 2-3 tysiące. No tutaj już był trochę droższy, ale no wyszła ta drużyna urodzinowa, stał tam te 4200, 4300 w tym momencie. Na Xboxie odbił przynajmniej najlepiej, no na PlayStation i na PC troszeczkę mniej. Dalej mamy Handanovicia, który prawie zamyka widły na Xboxie po 30 tysięcy, 30 również na PC.
No a na PlayStation po 24 z kawałkiem, no sami możecie zobaczyć, jak to wygląda, kiedy on wyszedł z paczek właśnie w piątek, stał tam 14 tysięcy, sorry, nie 14, tylko 16. No i zobaczcie, ile w tym momencie kosztuje. Z Fodenem ta sama sytuacja, no nie będę wam tutaj wszystkiego nad wszystkim się rozwodził, skoro widać. No i ostatnia karta Werner, też man of the match, no i jest to samo, ale nie wszystkie karty oczywiście wam podrożeją. Dlaczego? No bo warto, żeby to była karta w jakimś kontekście przydatna. Mamy tu na przykład takiego Bebu, który znalazł się w drużynie, takiego Kamadę, który znalazł się w tej drużynie, czy takiego Torreirę, który znalazł się w tej drużynie. Proszę bardzo, wchodzimy na Bebu, on w ogóle nie podrożał. Dlaczego? No bo on nie jest tak naprawdę w żadnym kontekście przydatny. Jego zwykła karta nie jest przydatna ani do SBC, no i nie jest w żadnym stopniu grywalna, nie? Chociaż no żeby ta karta była na tym etapie gry grywalna jakaś, to naprawdę musiałaby być dokokszona, ale ogólnie to jeżeli kupujecie po prostu, jeżeli macie zamiar kupować karty pod to, że będą one wychodzić z paczek, no to patrzcie na to, żeby one były przydatne w kontekście SBC. Poprzednie karty to były na przykład karty overallowe, które no są w SBC wiadomo przydatne, czy to był Di Lorenzo, prawy obrońca 80 Włoch, który też jest przydatny w kontekście przeróżnych SBC, na przykład tych codziennych SBC, czy tam prawie codziennych o token i paczkę. Także tutaj przykłady paru kart wam pokażę, które nie podrożały, żebyście wiedzieli, jakich tutaj możecie unikać. Kolejnym przykładem takiej karty, no której czysto w teorii nie powinniśmy brać, jest Kamada. No nieprzydatny praktycznie do niczego, nie? Niby na PC kosztuje 2,5 tysiąca, ale jest on price fixowany, czyli jakiś śmieszek sobie po prostu skupił wszystkie jego tanie karty z rynku i wystawił po zawyżonej cenie i liczy, że mu się sprzeda. Znaczy może nie śmieszek, bo to jest też dobry sposób, żeby sobie trochę coinsa dorobić, ale nieważne. No i taki Kamada też no, nie jest tak naprawdę do niczego przydatny. No sami tutaj widzicie, że miał niby swoje wzloty, swoje upadki, było go raz na rynku mniej, raz więcej. Może była jakaś karta z Eintrachtu potrzebna w jakimś SBC wtedy, no szczerze mówiąc to wam nie powiem, bo nie pamiętam. No ale takiej karty jak Kamada po prostu bym unikał. To samo Torreira, niby 80 overalla, no niby jest tutaj Serie A, no ale narodowość słaba do połączenia, liga niby dobra, no 80 overalla wiadomo też to nie jest najniżej, no ale w kontekście SBC nie wygląda on przydatnie, no bo środkowych pomocników Serie A ile mamy takich rzadkich z dobrą oceną? Dużo, no i pewnie się jeszcze jakiś znajdzie z lepszą narodowością do połączenia, czyli jakiś Hiszpan, na przykład Fabian 8-2, czy tam jakiś Włoch też się na pewno znajdzie, więc no takiego Torreiry też bym unikał. No i co, widzowie, mam nadzieję, że wam wszystko wytłumaczyłem w miarę dobrze. Jak zawsze mam taką nadzieję. No i żegnam się z wami, bo w tym materiale to by było na tyle. Oczywiście dajcie znać, czy się spodobał. Dajcie znać, czy robiliście ikonę i czy wam coś wypadło, bo ja się boję, szczerze mówiąc, jej robić, ale bardzo bym chciał. No ale to tyle. Trzymajcie się i na razie.
The apocalypse and a pill that keeps us floating. As we fly above the stars, the night won't.